Hejo!
Trzy, cztery. He! No ty też musisz.
A, okej, okej.
Trzy, cztery. Hejo, hejo, hejo! Z tej strony Kata Haho. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
To wrzucić na koniec, na wpadki?
Tak. Albo na początek jako ten taki na szarym takim, no.
Dobra, dobra.
Trzy, cztery. Hejo, hejo, hejo!
Hejo, hejo, hejo!
Z tej strony Kata. Co ja mam z tym Kata Horse? Dobra, jeszcze raz. Trzy, cztery. Hejo, hejo, hejo!
Hejo, hejo, hejo!
Z tej strony K H T Horse i witam was w A I.
Korniszon!
I witamy was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja mam dzisiaj jakiś zjazd. E, idziemy dzisiaj na sto dni do matury. Tu są konie, które dawno nie chodziły, tak? Kiedy ostatnio chodził Ogi?
Fox, Fox chodził wczoraj, a Ogi chodził w niedzielę.
Powiedz. A Ogi? Hmm, jest piątek.
Mhm. A to, <laughs> to to może lepiej nie wspomina.
No dobra, to widzimy się, jak coś będziemy robić. Jesteśmy w galerii i y, wyszłyśmy właśnie z H and M-a i w H and M szukałyśmy y, koszulek.
Średnio.
No i nie mam, w sensie jest taka jedna, tylko ona ma za mało hajsu.
A weź się ogarnij, stara.
<laughs> Co mi się ogarnia? Znaczy co? E, no nieważne. E, I musimy iść gdzieś do, dokąd? Do Reservedta czy do, do Reservedta?
E, do rezerwca.
Tak. Więc idziemy sobie po schodach.
Na górę.
I to jest na tym samym piętrze co kino, bo mamy piętnaście minut do rozpoczęcia.
Ale jeszcze plus e, reklamę.
Jeszcze plus reklamy, to wiesz, czy tam jest Nela! Nela, nie mamy czasu! A ty jakiś Sonny Angele.
To jest teraz godzinę.
Idziemy szybko, bo naprawdę mamy mega mało czasu do rozpoczęcia się. Nie jest jeszcze jakaś mega duża kolejka. Dobra, idziemy do Reservedta. Kupiłyśmy koszulki y, z Reservedta i siedzimy sobie teraz w kolejce ogólnie do y, kasy do kina. No. Mamy koszuleczki. One nie są takie, jakie chciałyśmy, over, oversize, ale mają fajny materiał i takie tam, więc spoczko. Stanley. Oh my god, Nela widzi Stanleya i się jara. Nela, dawaj te karty, bo ogólnie jak wchodziliśmy do kina, to dostaliśmy takie karty.
A mama? Sięgaj po Co wybierasz?
Czekaj, ja to postawię. Okej, okay.
Miejskie skoczne auto?
sto dni do matury.
Ja, ja chcę te.
Czy auto z wyjątkowo bogatym wyposażeniem?
Mamy takie karty sto dni do matury i są te takie jakie?
Model, którym zmieścisz się wszędzie?
Żeby się wymieniać.
Kolekcjonerskie.
Czy model, który już w
Kolekcjonerskie.
Opening.
To najpierw ty otwórz.
standardzie ma kamerę cofania, zaawansowane systemy bezpieczeństwa M G Pilot oraz Apple CarPlay i Android Auto?
To jest po jednej... Ej, a co jeśli tam będzie ich autograf? Nie, wątpię.
Cokolwiek wybierasz, wybierasz M G trzy. O M G, jaki prosty wybór.
Po prostu taka kartka.
Pozostaje pytanie, napęd Hybrid Plus czy benzyna?
No i ciekawe, czy ja będę miała to samo.
Są jakieś napisy? Jakieś
Nie wiem.
M G, get more.
autografy może?
Czekaj, bo ja nie mogę tego... O, poka- zobacz.
Nie ma. Są bohaterowie, widzę Pole, Patryka Kinie,
Może nie mogę. Dobra, a ja mam...
Bartka Świeżego. Nie ma.
Ej, to się świeci.
Masz coś? Masz to samo co ja? Tak. Masz tanią.
Ty ogień, to się prosi o nieszczęście.
Ale proszę się rozejrzeć! Tak nie wygląda noc, którą chcieliby zatrzymać na zawsze?
Nela, jak na razie oceniasz film? Dzień dobry. Na razie bardzo fajnie, dziesięć na dziesięć. Moi drodzy, yy, pozdrawiam. Tak szczerze, pierwszy film od, nie wiem, uznajmy roku, na którym się nie nudzę.
No.
I też nie ma czegoś takiego, że już mi się nie chce oglądać, tylko, tylko mamy jednak takie, że, że chcemy się dowiedzieć, co będzie dalej.
Polecam.
Mhm. Popcorn mi się kończy. Miał być już koniec filmu, ale jest coś tam jeszcze. Dostałam do popcornu mojito, więc będziemy testować. Otwieraj. Otwieraj, bo ja mam...
Stara, ja patrzę, bo ten dziadek jakiś taki psychiczny. On odleci helikopterem.
No dobra, nie będziemy też. Pokażę wam. No dawaj! Dawaj! A ja nagrasz mnie. My jesteśmy psychiczne czy psychiczne? Tak już!
Poczekaj.
Junia, potem już nie będzie czasu. No szybciej. Dawaj. No to daj te. Masz. Ja, ja robię.
Psychiczna!
Czekaj, ja zapomniałam.
Dobra, daj mi szybko, bo ja teraz dam radę.
Nagrałaś to chociaż? Bolą mnie kolana.
Po prostu rozpierdzielam.
Ała. <laughs> Dobra.
No dawaj, no! Nie przyznaję się do tego.
Jesteśmy, jesteśmy w Rosmańcu i chyba się nachlałyśmy.
Dobra.
Ela, szukamy tipsów.
Nie, która. Ja...
Jakby jesteśmy ogólnie w Rosmańcu i co robimy?
Ja sobie robię zakupki.
Zakupki robimy. Nela ma dwadzieścia pięć złotych i musi za to... Nela, co ty klepiesz? Mam z dwadzieścia złotych, jak nie groszy. No i Nela coś kupuje, ja też może. Za bardzo się nachlałyśmy tym czymś bezalkoholowym, bo Nela nie umie czytać tak w ogóle. Hmm, Valentine's Day.
No, się
Odklejacie.
That balsam removing makeup.
Ja jestem ładna. Dzień dobry moi drodzy, ja już wróciłam z galerii, ogólnie szykuję się do stajni. Zrobiłam sobie paznokcie. Ta ręka wyszła ładniej, bo jest malowana po prostu prawą, więc wyszła lepiej. Ale jest już brudna, bo czyściłam szczotki.
Dzień dobry moi drodzy, ogólnie to jest jakaś aktualizacja iPhone'a i trochę ciężko mi się nim obsługuje. E, wow, ja tu mogę sobie wstrzymać nagranie, ale fajne. Nie wiem, czy to widzieliście, ale nie zrobiłam tego w montażu, tylko wstrzymałam po prostu e, nagranie, tak jak na przykład teraz. No i sobie te nagranie wstrzymałam. Ogólnie to wyszłam na trening z Tośkiem. Jak widzicie, <laughs> zaczął padać deszcz. A ja wyszłam najpierw jeszcze w terenik, taki krótki, żeby go tylko występować porządnie. On się bał psów, aut i tak dalej, ale to wszystko to, wiecie, nowe miejsce i tak dalej. On u mnie jest też w miarę krótko, więc mu się po prostu e, nie dziwię. I dzisiaj będziemy jeździć ujeżdżonko. Nałożyłam muderkę. No i wracając spotkałam mojego tatę, który jechał, wracał do domu e, i powiedział: Pola, co jeśli będzie padał deszcz? No i kurde, wykrakał. Zaczął padać deszcz. Bardziej kropi, ale na Tośku już są. Na Tośku już są kropelki. Popatrzcie na przykład tu. Dobra, z dzisiejszej ogólnie jazdy ujeżdżeniowej nic nie nagrałam, tak dzisiaj inaczej troszkę. E, trochę mocniej pada, więc chyba jednak nałożę kurtkę do stajni jakąś cieńszą jak coś. Chociaż jestem spocona, więc może nie. Nie wiem, zobaczę jeszcze. Jak coś nałożę po prostu kamizelkę i wezmę ze sobą kurtkę jakąś cieńszą, jakby co. Um, I no i ogólnie Onionek nawet spoczko jeździ ujeżdżeniowo, ale i tak nie chcę go brać za bardzo na ujeżdżenie. Dawaj kusikiem jeszcze na chwilkę. Nie chcę go za bardzo brać na ujeżdżenie, przez to, że no to jest top fura skokowa. Dawaj kusikiem. Dobra, ja już Onionka występowałam porządnie. E, Onionka, Tośka. I ogólnie on dalej ma te koreczki. Nie będę ich mu już rozwalać do zawodów. W sensie jak mu się rozwalę, to tam przymknę to oko i Prrr. Jeszcze przed zawodami mu je poprawię. Dawaj dalej. E, ale no, na razie je mu zostawiam, a wszystkim konikom będę robić dzień przed zawodami. E, chociaż w sumie miałam dla Tośka robić w aucie, e, żeby się nie nudzić po prostu w aucie. No ale też, żeby nie zostawiać sobie wszystkich koni na tamten czas, bo mogę po prostu się nie wyrobić. Mamy też jeszcze parę innych rzeczy do ustalenia. E, też e, rzeczy na Kawaliadę Hobby Horse, ponieważ organizuję ją taką z korniszonkiem i po prostu mamy trochę roboty. Będzie ona już w kwietniu, jest marzec. Mamy zamiar ją robić pod początek kwietnia, więc jest za miesiąc. I no, ja ogólnie już zaraz będę jechać do stajni za jakieś pół godzinki, więc jeśli po prostu nie będę miała żadnych nagrań, to widzimy się w kolejnym odcineczku. Do widzenia, pa pa! Natomiast jeśli jednak są jakieś nagrania, to zapraszam Was teraz do nich. Jestem w stajni. I Ogi sobie tutaj siedzi, tak? Ogi. Bo idziemy na nim. Spadłam z Ogiego. E, muszę przyznać, że zapomniałam o tym odcinku i e, no ogólnie to opowiem Wam teraz coś o tej jeździe mojej. Skakałam sobie na Ogisiu, pobity rekord został siedemdziesiąt pięć chyba. Nie wiem tak szczerze, ale rekord pobity i ogólnie spadłam. E, to było tak, że jakby on się rozpędził na tą przeszkodę, tą siedemdziesiąt pięć, tą najwyższą, którą skakałam podczas jakby dzisiejszego treningu i on się rozpędził i jakby zamiast pojechać prosto i dopiero wtedy skręcić, to on od razu po przeszkodzie skręcił. I on jakby skręcając w prawo takim szybkim galopem, e, po pierwsze po skoku siodło mnie jeszcze wybiło do góry w dupę i ja poleciałam w lewo, tak to bym się utrzymała, ale jeszcze to siodło mnie dobiło, więc poleciałam w lewo. Ogólnie żyję, jest wszystko ok. No i robiłam ciasto. No i przepraszam jeszcze raz za to, że ten odcinek wlatuje tak późno, ale zapomniałam o nim, przepraszam. Jutro też jadę do stajni jak coś, więc też tam, tam coś może wam nagram do tego um, odcinka na pojutrze. I w ogóle czajcie to, że już za osiem dni są zawody. Ale dobra, ja wam tutaj nie przedłużałam, bo wydaje mi się, że ten odcinek będzie długi. E, I co? Widzimy się w kolejnym odcineczku. Do widzenia, pa pa!